Dzień dobry Państwu, z tej strony Sławek Grochowina. Witam na kolejnym naszym spotkaniu Żyć zdrowo, ale jak? Rozmawiamy cały czas o naszym zdrowiu i oczywiście dla przypomnienia, jestem naturopatą, jestem zielarzem fitoterapeutą, oczywiście uprawnienia zawodowe zdane przed Państwową Komisją i nadany dyplom uprawniający mnie do wykonywania takiego zawodu. Naturopaty oraz drugiego zawodu zielarza fitoterapeutycznego. Do tego mam ponad dwadzieścia kursów doskonalenia zawodowego oraz oczywiście zajmuję się też biorezonansem quantum oraz biorezonansem N L S osiemnaście D. Jestem akurat zawsze do dyspozycji też pod kątem i konsultacji online, ale i również w razie, jeżeli jest taka potrzeba spotkań osobistych. Szanowni Państwo, wszystkie informacje, które tutaj uzyskujecie ode mnie, nie są poradą medyczną, a tylko i wyłącznie takim zbiorem ogólnodostępnych informacji, ale i również informacji, które ja na podstawie swojej wieloletniej praktyki zebrałem i uporządkowałem to wszystko. I teraz, Szanowni Państwo, jako zielarz fitoterapeuta, jako naturopata pracuję na bardzo wysokiej klasy produktach z certyfikatem D E R. One świadczą o zawartości wysokoekstraktowych mieszanek. I teraz zawsze sugeruję, żeby na to patrzeć, ale też wyszukuję różnego rodzaju perełek, tak żebym sam, który ja akurat się tutaj wspomagam, bo jestem po różnych przejściach dawno temu, co prawda, ale wyszedłem z tego, w związku z powyższym również wspomagam swój organizm. I teraz doszukuję się różnego rodzaju ciekawych informacji, uczestniczę w różnych wykładach, tylko i wyłącznie po to, żeby zgłębić tą wiedzę, ale i również tą wiedzę uporządkować i wam przekazać. I szanowni Państwo, na skutek takiego zbioru informacji bardzo dużo czasu poświęcam na detoks endogenny z wykorzystaniem fitoterapii. Ten detoks endogenny to występuje w nim zjawisko autofagii i teraz bardzo dużym jestem orędownikiem tego, żeby ten detoks endogenny przeprowadzać, ale wspomagać go fitoterapią. Jednym z takich kluczowych elementów jest to właśnie przy tym oczyszczaniu organizmu, żeby wystąpiło to zjawisko autofagii, wspomóc ten organizm właśnie takimi ciekawostkami. I bardzo kluczową informacją będzie to, co teraz powiem. Słuchajcie, jest substancja, która się nazywa karnozyna. I teraz pomimo, szanowni Państwo, że my możemy chcieć, możemy nie chcieć, to ona jednak istnieje i jest ponad sto tysięcy publikacji naukowych na temat jej roli i to w ogóle, co ona, powiedzmy, robi dla naszego organizmu. Ja wiem, my jesteśmy w Unii Europejskiej, przepisy w ogóle tutaj nie dopuszczają informacji, że to jest cokolwiek dobre. W związku z powyższym, jeżeli jesteśmy na przykład gdzieś sobie na wycieczce w Chinach czy w Indiach, gdzie, czy tam na rynkach azjatyckich, gdzie na przykład dopuszczane są bardzo fajnie takie przemyślenia, Sugeruję również zapoznać się z tamtymi publikacjami. I teraz karnozyna jest bardzo silnym przeciwutleniaczem, wręcz naturalnym przeciwutleniaczem i on powstaje z dwóch aminokwasów, z tak zwanej histydyny i beta-alaniny. I teraz co to takiego jest? My te aminokwasy możemy dostarczyć dla naszego organizmu z pożywieniem. I teraz, jeżeli my w pożywieniu mamy na przykład takie pożywienie, jakie na dzień dzisiejszy jest produkowane, a sami wiemy, co się daje akurat do tego, żeby, nie wiem, kurczak, który ma trzydzieści osiem dni już oczekiwał na nas w markecie, czy po prostu zboża, czy warzywa, wszystko w jaki sposób, jakie są używane do tego jeszcze oprócz tego uszlachetniacze, to ja jestem zwolennikiem, żebyśmy my swój organizm w jakiś sposób wspomagali, żebyśmy czymś go uzupełniali. I teraz, szanowni państwo, jeżeli ta karnozyna jest odpowiedzialna za to, żeby neutralizować wolne rodniki w naszym organizmie, to to już jest dla mnie kluczowy powód, żeby po to sięgać. Ale drugą bardzo ważną funkcję, jaką spełnia, i to jest też według badań, do których dotarłem, to jest zachowanie zdrowej pracy mięśni. Ale co więcej, mięśnia sercowego. Bo pamiętajmy, nasze serce to jest taka pompka, ale to jest mięsień. Ale również mięśnia wątroby, mięśnia nerek. W związku z tym wszędzie, gdzie spojrzymy, mamy praktycznie zapotrzebowanie naszego organizmu na to. Teraz kluczowe jest też to, że jeżeli my chcemy, żeby ten cały proces detoksu zachodził, będę oczywiście sugerował nie tylko bardzo wysokiej klasy karnozynę, którą sam w ogóle stosuję, ale również, żeby ją zawsze łączyć z glutationem. Glutation jest dla mnie takim numerem jeden, to jest matka wszystkich antyoksydantów w organizmie i właśnie następuje taka reakcja łańcuchowa w organizmie pod kątem tego detoksu, wspomagania organizmu i poprawy pracy. Ale teraz jednocześnie, wracając do naszej karnozyny, słuchajcie, chcę wam zasygnalizować, proszę sobie to wygooglować, bo trwają prace, badania generalnie nad stosowaniem karnozyny w procesach, przeciw, procesach przeciwdziałania cukrzycy. Czyli jeżeli są badania in vitro prowadzone w tym kierunku i one naprawdę bardzo dobrze rokują, to z jakiegoś powodu ktoś przeprowadza te badania. To nie jest tak, że sobie ktoś, nie wiem, w nocy coś przyśni, bo będziemy się jutro w laboratorium nudzić, to to zrobimy. To już są wieloletnie badania i teraz te wszystkie badania, które już przeprowadzone, one są udostępnione, są czarno na białym dostępne. I teraz, jeżeli my wiemy, że na przykład karnozyna bierze udział w detoksie naszego organizmu, ale i również pod kątem już badania cukrzycy są, ale i również powikłaniom wynikającym z takiej choroby. Bo na przykład jeden z takich głównych powikłań jest niewłaściwa praca nerek.
Mamy coś w sobie, taką gąbkę po lewej stronie i gąbkę po prawej stronie, które muszą cały czas pracować, czyli one też pracują. I teraz nasze nerki bardzo ciężko lubią pracować, one potrzebują też oczywiście wody, takiego smarowidła i jednocześnie potrzebują jakiegoś bodźca, czyli coś, co będzie stymulować do jej lepszej pracy. I teraz, szanowni państwo, właśnie karnozyna odpowiada za stymulację tej pracy. Tutaj tą karnozynę będę sugerował w ogóle łączyć z koenzymem Q dziesięć i też z magnezem, ale to w dalszej części wytłumaczę dlaczego. To teraz ta właśnie karnozyna będzie się również przybliżać do tego, że na przykład mamy poprawę funkcji mięśni szkieletowych, czyli łatwiej nam zachować tą ruchliwość. I teraz niedobory tej karnozyny zaczynają się odbijać w naszym organizmie na różne sposoby, bo to, że nas coś tam boli czasami, gdzieś tam mięśnie sobie nadwyrężyliśmy, to być może akurat źle jakąś siatkę zakupami do domu nieśliśmy, ale być może też to jest akurat brak już karnozyny. Jeżeli popatrzymy na to pod kątem diety, szanowni państwo, karnozyna jest, tak jak powiedziałem, powstaje z dwóch aminokwasów, które znajdziemy głównie w wołowinie i głównie w rybach. Więc ty możesz oczywiście z diety je dostarczać. Niestety, wiemy też, w jaki sposób to jest produkowane, więc nie za każdym razem trafimy na dobrej jakości mięską na obiad, czy po prostu na jakąś tam rybę. Natomiast też musimy pamiętać, że to nie jest skondensowane, czyli to są po prostu jakieś tam śladowe ilości w tym pożywieniu, natomiast poprzez uzupełnienie, poprzez uzupełnienie fitoterapeutyczne jest ono już skondensowane, zredukowane. To już są zupełnie inne rozwiązania dla naszego organizmu. I teraz, jeżeli my wiemy, że braki takiej karnozyny będą skutkować różnymi reakcjami łańcuchowymi, a na przykład glutation. Jeżeli my mamy niski poziom glutationu, nie mamy aktywacji innych antyoksydantów w organizmie, czyli na przykład witamina E czy selen bardzo słabo dla naszego organizmu jest wchłaniana, czyli bardzo mało pożytku jest z tej dawki, którą przyjęliśmy. To samo zaczyna być z karnozyną. Bardzo słaby ten proces detoksu jest, bardzo słaba jest, osłabiona jest praca mięśni, mięśnia sercowego, mięśni wątroby czy nerek. I teraz, jeżeli my będziemy zastanawiać się nad tym wszystkim i szukać sobie informacji, to zwrócicie uwagę, że bardzo fajnie to wszystko się zaczyna układać w pewną całość. To jest tylko biochemia organizmu. Ja niczego nie wymyślam, żadnego koła od nowa nie wymyślam, tylko patrzę, jak funkcjonuje organizm i te informacje właśnie wam przekazuję. I teraz popatrzmy, karnozyna uczestniczy w neutralizowaniu wolnych rodników. To już jest podstawa do tego, żeby się zastanowić, czy potrzebuje to. Jednocześnie do właściwej pracy mięśni. Ale mamy coś takiego, że zmniejsza stres oksydacyjny naszego organizmu. My sobie nie zdajemy sprawy. My żyjemy na dzień dzisiejszy w dobie dziwnego takiego pędu, gdzie jednocześnie wszystko jest Przesiąknięte falami. Ale jednocześnie ten telefon, Wi-Fi, to wszystko, po prostu wszędzie mamy te fale. Jednocześnie to doprowadza do pewnego rozstroju naszego organizmu i teraz my potrzebujemy też adaptogenów. Stres, który mamy w codziennym życiu, walka o przetrwanie, o wszystkie inne rzeczy, choroba w domu, coś się z dzieckiem wydarzyło, nie wiem, samochód się popsuł, w pracy jakieś dziwne rzeczy. Wszędzie mamy stres i teraz akurat połączenie karnozyny z adaptogenami powoduje znowu, że mamy bardzo fajną pracę na podłożu adaptogennym, czyli przygotowania organizmu do stresu, czyli bardziej odporny jest organizm, ale jednocześnie karnozyna bierze udział w tym detoksie pod kątem właśnie stresu oksydacyjnego. Czyli to jest taki poziom wyższy już jakby zaawansowania.
Lepsze samopoczucie i dawka świeżej energii. Wszystko w jednej szklance. Wzmocnij odporność, popraw trawienie i poczuj lekkość życia. Bez chemii, bez kompromisów, tylko czysta siła roślin. Chlorella i młody jęczmień. Twoi zieloni sprzymierzeńcy w zdrowym stylu życia.
I teraz proszę też pamiętać, że karnozyna bierze udział w procesie ochronnym mitochondriów. Tutaj właśnie teraz będę musiał wspomnieć o czymś takim, czym jest koenzym Q dziesięć. Koenzym Q dziesięć jest aktywatorem różnego rodzaju enzymów w organizmie, ale jednocześnie przyczynia się z karnozyną do bardzo dużej ochrony mitochondrialnej. I teraz, jeżeli mitochondria są centralnym miejscem pozyskiwania energii dla każdej komórki naszego organizmu, to musimy wiedzieć, że mitochondria mają swoje D N A, ono się nazywa dokładnie tak zwane M T D N A. I teraz ta komórka mitochondrialna, ona nie ma kompletnie żadnej ochrony. Tam nie ma żadnych strażników, tam nie ma żadnej bramy, żadnej furtki, żadnego płotu, nie ma nic. Po prostu jest całkowicie podatna na wszelkie uszkodzenia. A teraz, szanowni państwo, odbywa się to tak, że ta komórka mitochondrialna, która podlegnie uszkodzeniu, nie ma szans na regenerację. Ona została uszkodzona, koniec, jej nie ma. I teraz rolą karnozyny właśnie jest ochrona przed wolnymi rodnikami, przed tymi uszkodzeniami i z tego powodu właśnie już warto zastanowić się, czy nie sięgać po karnozynę. Ja tutaj powtarzam, bardzo dużym jestem orędownikiem karnozyny z koenzymem Q dziesięć, bo one takie połączenie razem, y, spowoduje, że lepiej ten organizm będzie chroniony, a dodatkowo glutation, który będzie właśnie aktywatorem wielu procesów pełnego detoksu, ale jednocześnie ten glutation, tutaj będę znowu sugerował ten glutation, który jest z tlenkiem azotu, zredukowany z tlen-, i z L-argininą, która wytwarza właśnie tlenek azotu, to ten tlenek azotu właśnie jako ten nośnik, em, substancji do nawet naczyń włosowatych, kapilar, również łatwiej dzięki temu doprowadzi te składniki do ochrony naszych mitochondriów. I teraz, szanowni państwo, Jeżeli pomyślimy nad tym, że nasz metabolizm energetyczny organizmu uzależniony jest od energii mitochondrialnej, to pytanie, czy z tego powodu tylko i wyłącznie nie warto sięgać po karnozynę. I sugeruje się też oczywiście, i to badania pokazują, że osoby, które mają chorobę Parkinsona czy Alzheimera, mają bardzo niski poziom karnozyny. To są badania in vitro na myszach przeprowadzone. Ale co więcej, że suplementacja karnozyną, czy odżywienie karnozyny, podanie jakiejś skondensowanej wartości, nawet wyodrębnionej z pożywienia, to w tym momencie u myszy sprzyjało zmniejszeniu wewnątrzkomórkowej akumulacji tak zwanego beta-alamidu w hipokampie. Jest to związane z zaburzeniami właśnie na poziomie mitochondrialnym. Czyli jeżeli dostarczona była odpowiednia dawka tej karnozyny, to zaczynała się poprawa w ochronie mitochondrialnej, energetyce naszego organizmu, bo to jest metabolizm energetyczny organizmu. I teraz proszę popatrzeć, że już mamy na podstawie badań tą informację. Ale teraz również wiemy, że karnozyna odgrywa bardzo kluczową rolę w regulacji aktywności enzymów oraz wapnia. To jeżeli będziemy patrzeć na to z punktu widzenia tylko enzymów, ile my mamy enzymów w organizmie, my w ogóle jesteśmy jednym wielkim enzymem. Ale mamy coś takiego jak ślinę, mamy na przykład pepsynę, czyli enzym wydzielający w żołądku, ale mamy coś takiego jak na przykład naszą żółć czy insulinę. Insulina też pełni rolę jednocześnie hormonu. Ale popatrzmy, w wielu miejscach nasz organizm potrzebuje tej karnozyny, żeby właściwie funkcjonować. Jeżeli na przykład twoje serce uważasz nie jest jakimś ważnym narządem, bo ta mięsień nie musi tam specjalnie pracować z jakiegoś powodu, czy tam na przykład na poziomie mitochondrialnym, no to w tym momencie masz enzymy. Enzymy, które potrzebujesz po to, żeby twój organizm strawił ulubioną jedną z naszych czynności, czyli jedzenie. I teraz do tego jedzenia właśnie potrzebna jest ta karnozyna, żeby to wszystko lepiej było również trawione. I teraz bardzo istotnym jest też wspomniany magnez. Dlaczego akurat o tym magnezie wspomniałem? Magnez według badań bierze udział w ponad trzystu sześćdziesięciu procesach życiowych. Jednym z nich jest gospodarka też wapniem. Tutaj ten magnez to będę zawsze sugerował, żeby był z witaminą D trzy, z witaminą B sześć. Jednocześnie był w specjalnej kapsułce, która przechodzi przez żołądek i dopiero się w dwunastnicy uwalnia, lub poprzez kąpiele magnezowe. Świetnym rozwiązaniem jest nasypać sobie jakiegoś tam, jakiejś tam soli Epsom na przykład do wanny, czy i w tym sobie poleżeć, czy jeżeli nie masz wanny, to po prostu postawić miskę, nogi sobie moczyć, przeczytać dwadzieścia trzydzieści minut książkę. Taki czas dla siebie. I ten magnez, jeżeli bierze udział w trzystu sześćdziesięciu procesach życiowych, to on również się przyczynia, że mięśnie twojego żołądka lepiej pracują. Skurcz, rozkurcz, tak? Bo magnez bierze, my sobie kojarzymy braki magnezu, o, drgami powieka, muszę magnezu, nie? Ale to nie tylko tutaj ten magnez jest potrzebny. Bo nawet Badania pokazały, że niewłaściwa praca serca jest spowodowana brakiem magnezu. Nadciśnienie może być spowodowane między innymi brakiem magnezu, bo ten magnez, on ma odpowiadać za skurcz, ale i rozkurcz. Rozkurcz, skurcz. Czyli jeżeli nasz organizm w pierwszej kolejności magnez pobrał do serca i nastąpił rozkurcz, na przykład w tętnicach, to w tym momencie ona jest zbyt zwężona, a nie ma magnez, nie ma, mamy braki magnezu, nie mamy jak spowodować rozszerzenia z powrotem tej pompki, tego mięśnia. I teraz właśnie połączenie tej karnozyny z koenzymem Q dziesięć, z glutationem i z magnezem daje bardzo dużą możliwość regeneracji naszego organizmu. Jeżeli w tym wszystkim stosujemy sobie ten detoks endogenny, następuje zjawisko autofagii, powtarzam, sugeruję wrócić do wcześniejszego jednego mojego wykładu, to mamy kolejny etap naszej układanki, żeby ten organizm jak najbardziej wyciągnąć na wyżyny sprawności. I teraz pamiętajmy też, że karnozyna jest odpowiedzialna za coś takiego, kiedy mamy wysiłek fizyczny. Bo w momencie, kiedy jest wysiłek fizyczny w naszym organizmie, to co się dzieje? Następuje skok naszej glukozy, tak? I teraz ta glukoza jest rozkładana właśnie dzięki karnozynie. Popatrzmy, szanowni państwo, ile jest właściwości, żeby tutaj na to zwrócić uwagę. I teraz, jeżeli ta glukoza jest rozkładana na kwas mlekowy, to trzeba go w jakiś sposób odprowadzić z organizmu, bo znowuż ten kwas mlekowy jest przekształcany w mleczan. A mówimy, ok, mięśnie mnie bolą, poćwiczyłem, podbiegłam, podbiegłem do autobusu, czy gdzieś tam po prostu do pociągu. I teraz w tym momencie, jeżeli ten właśnie mleczan powstaje, zaczyna być inny poziom P H naszego organizmu, naszych mięśni. Zaczyna być organizm zakwaszony. I w tym momencie właśnie za to odpowiedzialna będzie karnozyna, żeby nie doprowadzać do takiego stanu zakwaszenia właśnie mięśni. To jest dotlenienie naszego organizmu w tym momencie. I teraz y, uważa się, że karnozyna działa jak bufor naszego organizmu, normalizując P H. To popatrzmy, szanowni państwo, bufor, bufor harmonizujący naszą, nasze P H organizmu, ale jednocześnie zmniejszający wartość kwasu mlekowego w naszym organizmie. Czyli jest kolejny element, na który warto zwrócić uwagę. Teraz popatrzmy. Karnozyna również przyczynia się do tego, że poprawiana jest nasza koncentracja, nasza pamięć. Są badania pokazujące właśnie pod kątem że osoby z chorobą Alzheimera czy Parkinsona mają bardzo niski poziom karnozyny. Na podstawie takich badań można wnioskować, że coś w tym jest. Ale też, szanowni państwo, do tych badań to w ogóle odsyłam. Przeprowadzono badania na trzydziestu jeden dzieciach, które są autystyczne. I podając osiemset miligramów karnozyny na dobę, badania pokazały, że zmniejsza się nasilenie autyzmu. Sugeruję wygooglować to sobie, poszukać tych badań, one są dostępne. Tutaj naprawdę niczego nie wymyślam. Dotarłem do tych badań, skoro ja je znalazłem, ty też możesz je znaleźć. Wygoogluj to sobie, zobacz, sprawdź. I teraz następnym takim elementem jest, jeżeli karnozyna przyczynia się do tego, że nasz proces detoksykacji jest dużo łatwiejszy, nasza wątroba się regeneruje, poprawiona jest praca mięśnia wątrobowego, to jednocześnie pośrednio wpływa to na ciśnienie gałki ocznej, bo to jest bardzo ściśle ze sobą powiązane, wbrew pozorom. I teraz, jeżeli mamy już kilka takich elementów omówionych, to zwróćmy uwagę, że doszliśmy do wniosku, że również poprzez takie działania my mamy opóźniony proces starzenia. Warto się nad tym zastanowić. Być może nie zależy tobie zachować jak najdłużej siły, młodość, wygląd. A jednocześnie przy tym detoksie pamiętaj, że twój organizm będzie odżywiał skórę, więc masz kolejny powód do tego, żeby się zastanowić, czy warto na to zwracać uwagę. Ale jednocześnie też karnozyna przyczynia się do zmniejszania stanów zapalnych organizmu. Popatrz, ile elementów jest, na które warto zwrócić uwagę. I teraz również karnozyna sprzyja rozpadowi nieprawidłowych białek, które mogą właśnie przyczyniać się do powstawania stanów zapalnych czy jednostek różnych dziwnych w organizmie. To ma być tylko i wyłącznie nawyk przemyślenia pod kątem tego, co może zrobić lub w jaki sposób to dla siebie coś po prostu korektę zrobić. I teraz popatrzmy, nasza karnozyna, co ona w tym momencie robi w organizmie? Nasza w sensie takim, że ją sobie gdzieś tam kupiliśmy, sobie ją stosujemy. Przyczynia się do niwelowania stanów zapalnych organizmu. Połączona właśnie z koenzymem przyczynia się do aktywacji również enzymów i ochrony mitochondrialnej naszego organizmu. Glutation powoduje też to, że z, oczywiście ten glutation, który jest z L-argininą, czyli będzie w tym momencie wytwarzany tlenek azotu i jednocześnie ten glutation będzie aktywatorem dla innych antyoksydantów, to połączenie tego jeszcze z magnezem da dużo, dużo lepsze efekty. Tutaj oczywiście też będę w dalszym ciągu sugerował omegę trzy morskiego pochodzenia, bo jestem bardzo dużym zwolennikiem stosowania omegi trzy, aby przywracać elastyczność błon komórkowych, która zawsze będzie w tym momencie odpowiedzialna za to, żeby składniki odżywcze trafiły do komórki, a wskutek przemiany materii i procesów życiowych, które zastępują właśnie na, następują w tej komórce, żeby mogły z powrotem być wydalone, trafić do układu wydalniczego przez układ limfatyczny. O układzie limfatycznym rozmawialiśmy na jednym z wcześniejszych wykładów. Popatrzmy, szanowni państwo, na czym możemy, na co możemy zwracać uwagę. I teraz, szanowni państwo, też gdzie my możemy znaleźć aminokwasy odpowiedzialne za wytworzenie w naszym organizmie tej karnozyny. Rozmawialiśmy o rybach, rozmawialiśmy o wołowinie, ale ona również jest na przykład w serwatce. Ty możesz kupić sobie serwatkę. Oczywiście nie każdy ją może, no bo to jest akurat z mleka. Tam są inne składniki, które mogą być może dla ciebie nie być korzystne, a możesz po prostu co zrobić? Umówić się na konsultację, porozmawiać, wskażę ci sprawdzone przeze mnie, przeszukane na rynku, a wybieram perełki, bo sam akurat uzupełniam niedobory różnych składników, z tego względu, że, szanowni państwo, ja trzydzieści lat temu zachorowałem onkologicznie, przeszedłem bardzo ciężką drogę, pomagali mi i bonifraci, pomagali mi i zielarze. Sam przeszedłem tą drogę i sam jestem w tym miejscu i tłumaczę Państwu właśnie takie rzeczy. Wybieram perełki z tego względu, że sam stosuję każdego dnia tego typu rozwiązania. Ja Ciebie bardzo serdecznie pozdrawiam, dziękuję Tobie za poświęcony czas i zapraszam oczywiście do kolejnej naszej audycji, gdzie omówimy sobie troszeczkę bardziej, czym są mitochondria, żebyś bardziej mogła, bardziej mógł zrozumieć, co to takiego jest. I również połączę to z informacją o koenzymie Q dziesięć. Także dziękuję Ci za poświęcony czas i pozdrawiam.
Jeżeli film przypadł Ci do gustu, zasubskrybuj nasz kanał, żeby być na bieżąco z podobnymi treściami. Kliknij też w jeden z polecanych przez nas filmów, aby od razu kontynuować oglądanie.